Serdecznie. Dzisiaj będzie troszkę inaczej ze stołu się złożyło, bo kombinowałam, jak to zrobić oba. Tak czy inaczej, mamy dzisiaj nagranie, słuchajcie, na pełnię, która jest jutro. W opisie będzie, jaka to pełnia, bo nie sprawdziłam. <laughs> Ale ja tutaj po prostu zobaczę, jakie są energie, zobaczymy, co karty pokazują. Wybierzcie sobie kartę lub kamień. Tutaj mamy w wyborze pierwszym taki piękny kamień, już to będzie widać, um, tak jak gwieździste niebo właściwie. Mhm. Drugi kamień to jest zielony agat, proszę bardzo. I trzeci kamień, taki proszę bardzo. No dobra, to zaczynamy od wyboru pierwszego. Tak sobie tutaj wybory poczekają. Macie pierwszy wybór, pierwsza karta. Karta jest... Yy, karta jest no piękna. Księżniczka pucharów. Yy, w założeniu jest to, yy, karta się nazywa Sny, Marzenia. I te piękne, ta piękna sukienka, róże, tutaj jest taka lekkość w tej karcie, nie? Więc można mówić o tym, że warto sobie coś w tą pełnię zmanifestować. Na dnie już od razu mam cesarzycę, zobaczcie, tak, proszę bardzo. No zobaczmy, co tutaj się chce pokazać, jak to się, jakie energie na pełnię dla Was. Uuu, jakaś zmiana. Stąd te marzenia, tak? Może oczywiście być tak, że poprzez to, że zaczęliście marzyć, pojawiły się jakieś, e, mogą się pojawić zmiany. No i mamy kartę maga odwróconą, która mówi tutaj w tym, że możecie mieć przez chwilę takie uczucie, jakbyście nic nie mogli. A ja bym powiedziała, że mag jest zawsze. Kto ma w sobie raz maga, ten zawsze ma w sobie maga, czyli mag zawsze potrafi wyjść z trudnej sytuacji, potrafi sobie poradzić na swoje sposoby z tym, z czym ma do czynienia. To jest karta takiego uczenia się tego, co dla mnie jest najlepsze i jak ja mogę zadziałać z tym, co mam. I znajdywanie rozwiązań po prostu, tak? Macie też kartę sprawiedliwości. A sprawiedliwość pojawia się wtedy, kiedy przyszła kreska na macyska, coś się ma zadziać, tak? Dla mnie to jest taka karta jasnego oddzielenia, tak bym powiedziała, jakiejś równowagi, odnalezienia spokoju, może poprzez coś ciężkiego, ale tak jakby w końcu dobra, stało się, zrobione w końcu, tak? Więc tutaj coś w tą pełnię będzie chciało się wykluć dla Was, jakieś marzenie, może troszkę przez jakiś taki dosyć intensywny proces, ale niemniej jednak jest to mm, takie uzmysłowienie sobie, że ja sobie poradzę w każdej sytuacji. Ja nauczyłam się i to jest mój dar i moja umiejętność, yy, pięknie yy, tworzyć swoją rzeczywistość, tak? Dobra. Jaka jest rada? Radą jest tutaj, proszę bardzo, rycerz dysków. Taki twardy. W tej zbroi, nie? Troszkę to jest takie uczucie, jakby był po prostu stabilny, tak? Ktoś, na kim można polegać. Więc może się pojawić taki rycerz w srebrnej zbroi, który nas uratuje, który nam pomoże w tej sytuacji. I mamy też kartę siódemka mieczy, mówiącą troszkę takim, czujemy się odrzuceni, jakby poza, jak, tak jakby ktoś gdzieś był, tak jak te miecze w jakiejś linii, a my jesteśmy jakby z boku, na zewnątrz, nie jesteśmy w tej grupie, tak? To może być tak, że jakaś grupa przestanie was akceptować albo lubić i to jest dla waszego dobra. To może być tak, że wy nagle widzicie grupę, jak, jako swoją rodzinę czy swoich przyjaciół z innej perspektywy, patrzycie na nich po prostu z boku i się zastanawiacie, kim są ci ludzie, tak? Albo e, zaczynacie widzieć kogoś w inny sposób. Pralka mi tu wiruje, super. E, pojawia się nowa energia bezpośrednio w tym wszystkim, tak? Pojawia się energia asa, buław as, buław to jest zdolność działania, czyli to wszystko to się w waszej głowie rozwinie. Te miecze mówią o tym, że ten umysł pięknie będzie sobie funkcjonował i działał i najwyższy czas na to. I to doprowadzi was do jakiejś energii, e, takiego rozbłysku, działania, chęci do działania, tak? E, no po prostu wyruszycie w tą wędrówkę, jak ten mak, który odnajdujecie siebie. Jest napisane nawet, proszę bardzo, zmiana. Dwójka dysków. Zmiana nadchodzi, moi drodzy, z tą, z tą pełnią dla was. Ja tu wyjmę takie karty, które są... Yy, bardzo je lubię. Zobaczymy, co one chciałyby wam przekazać. Złudzenia. <laughs> Zaznaczyła mi się ta karta wcześniej. Intencja bez podania, poddania się może być szybką ścieżką do złudzeń. Czyli jeżeli o czymś marzymy, o coś prosimy, to musimy też pozwolić, żeby to się zadziało w najlepszy możliwy sposób. I stąd może być ta wieża, bo może to się zadzieje zupełnie inaczej niż wymyśliliście lub chcieliście, tak? Ale to was zaprowadzi w najlepsze możliwe miejsce, więc Intencja bez poddania się może być szybką ścieżką do złudzeń. Poddanie w kontekście przyjęcia tego, co nadchodzi, bo jeżeli my o czymś marzymy, czegoś chcemy, to ten wszechświat nam to przynosi w najlepszy możliwy sposób i dobrze jest to przyjąć, zamiast próbować to kontrolować. I o tym tu ogólnie jest mowa. To o tym tu jest ogólnie mowa. Dobra. Drugi wybór, druga karta, moi drodzy, zaraz będzie. Tak. Proszę bardzo. Drugi wybór, druga karta. I tu mamy kartę hmm, trójki buław. Trójka buław to jest zawsze taka gotowość do ruszenia naprzód, do działania, do ruchu po tym, jak podejmiemy jakąś decyzję, po jakimś działaniu, po tym, jak zdecydujemy się na przykład na jakąś przygodę, na jakąś wycieczkę. To już jest po prostu wejście na te nowe wody, tak? Świadome. Zresztą są dwa trójkąty, to jest... Tutaj mówi o tym, że poprzez transformację, poprzez ruch, poprzez działanie dojdziesz do tego, co cię, co cię ukoi, co da ci radość. No i proszę. I mamy od razu piątka buław. Piątka buław, bo miecze znaczy się nie buław, tylko no w tej talii ona się nazywa pokonanie, bycie pokonanym lub pokonanie. Generalnie jest to po prostu karta mówiąca o zmianach, o tym, że coś w nas po prostu tak mocno się transformuje w naszą myśl poprzez sposób myślenia, gdzieś tam rozkminiamy, myślimy, tak, że ostatecznie układamy to w jakiś sensowną, w jakąś sensowną całość i um, z jakiegoś takiego bólu, rozczarowania momentu wychodzimy już na taką ścieżkę uzdrowienia powoli gdzieś tam, tak? Um, rada. Proszę bardzo. Król buław. Tu może mówić o czymś takim, że może nie docenialiście siebie i warto spojrzeć na siebie jak na kogoś takiego, kto potrafi być liderem, kto potrafi zarządzać innymi, że może czas przestać słuchać innych i zacząć robić coś po swojemu i może właśnie mówić innym, co mają robić, ale w taki przyjacielski, mistrzowski, powiedziałam, sposób. Piątka pucharów też mówi o... No tutaj jest ta karta bardzo ładnie <laughs> nazwana rozczarowanie. To jest czasami żal do kogoś, to jest czasami jakaś gorycz, to jest czasami zwyczajnie żałoba po czymś, co odeszło. To jest bardzo emocjonująca karta i macie zresztą dwie piątki, więc um, to są takie... To dla was może być niełatwa pełnia, yy, ale taka pełnia, która nauczy was czegoś o was samych, do, nauczy was większego doceniania siebie może, tak?
No dokładnie, czas rzucić, czas skończyć z jakimś ciężarem, czas porzucić jakiś e, sposób działania, coś, co było, nie działało po prostu i trzeba to po prostu zostawić, tak? Można wyciągnąć z tego kilka kików, które dały nam jakieś doświadczenia, jakieś umiejętności, po to, żeby wykorzystać to gdzieś w tej, na tej, tej podróży następnej. Jeszcze jeden jest król, król pucharów, który mówi o mocy, o, o takiej władzy wręcz. Więc tutaj może być coś takiego, że możecie się czuć uwięzieni, uwięzione między dwoma mężczyznami. To mogą być szefowie, to mogą być jakiś coś mężczyźni typu ojciec, ojciec lub ojciec szef, bardziej taka postawa tu jest, ale to oczywiście może być, um, nie wiem, wasza skłonność do tego, że macie dużo starszych partnerów. Tu czuję, ogólnie jest dużo ciężkości. Karta się zaczęła od tego, że z tego chcecie wyjść, jesteście na to, do tego zdecydowani, ale to jest cały proces łączący się z tym, że z tym się najpierw trzeba pożegnać i uzmysłowić sobie wiele rzeczy. Na przykład nie oddawać mocy innym, tylko przyjąć to, że my właśnie mamy moc, my mamy siłę, mamy moc, o tym mówi ta karta mocy. Takie uświadomienie sobie swojej potęgi, swojej mocy, tego, że ja mogę być sobie sterem i okrętem. Jaka jest rada? Czwórka pucharów. To jest taka bardzo miękka, ciepła um, karta mówiąca właściwie o tym, e, dla mnie osobiście, tak, żeby docenić to, co mamy, żeby tak jakby zanim podejmiemy decyzję, się z nią przespać e, i zadecydować rano. To jest taka karta, która też mówi często o tym, że trawa wydaje się gdzieś indziej zieleńsza, e, że ciągnie nam do czegoś innego, że tu, gdzie jesteśmy, nie czujemy już spełnienia i radości, że coś innego da nam na przykład więcej poczucia własnej wartości, poczucia mocy, tak? I ku temu jakby nas ciągnie. Dobrze, co jakby w tą pełnię jest najważniejsze dla Was, żeby zauważyć? Proszę bardzo, macie, macie królową buław, czyli znowu to działanie. Działaj na swój sposób, działaj tak, żeby to sprawiało Ci radość. Królowa buław dla mnie jest taką osobą, która z czułością potrafi zadbać o to, żeby to, co tworzy, to, co dzieje się w jej życiu, nawet zaczynając od najdrobniejszych rzeczy typu kawa rano, to było coś, co sprawia jej radość, satysfakcję, spełnienie. No bo po co jest życie, jak nie po to, żeby czuć się szczęśliwym, spełnionym, tak? Żyć w, w takim radości, w radości. Tu głównie mówię o spełnieniu. No i jaką kartę tutaj dla Was z tej talii?
Takich bardzo pozytywnych yy, afirmacji, tak to nazwę. Zobaczmy, co tu się... Próbuję to jakoś... <laughs> Dobra, lecimy. To dla Was. Poddanie się. I też widziałam to kartę wcześniej. To jest niesamowite. Się podkreślają, tak jakby pewne energie już są gotowe, żeby się pokazać i koniec, tak? Poddanie się. To jest karta, która mówi o tym, żeby odpuścić, tak? Czasami nauka poddawania się, odpuszczania może być odczuwalna jak umieranie ego, uczy się najtrudniejszego, jak przestać próbować kontrolować cały wszechświat. Bo em, czasami nawet jak jesteśmy w najgorszej sytuacji, to mm, lubimy mieć jakąś, jakieś takie pole manewru, jeśli chodzi o kontrolę, tak? I, a tutaj mówi odpuść, pozwól, niech to się poukłada w najlepszy możliwy dla ciebie sposób. To już druga, drugi wybór ma takie właściwie taką, takie przesłanie. Odpuść, poddaj się, pozwól, niech to przepłynie w najlepszy możliwy sposób dla ciebie. Mm, poukłada się w najlepszy możliwy sposób. Yy, I tu jest troszkę taki myk językowy, bo poddanie się po polsku znaczy troszkę coś innego niż po angielsku. Tu chodzi o takie odpuszczenie bardziej, czyli yy, yy, tak jak wiecie, jesteśmy, jakbyście byli okrętem, który ma piękny żagiel, płynie poprzez ocean i pozwala, żeby wiatr go pchnął w to miejsce, które jest dla niego najlepsze. Yy, zawiózł go do portu, zawiózł was do portu, który jest dla was najwspanialszy, tak? Takie zaufanie, że to się zadzieje we właściwy sposób. O tym mówi poddanie się, odpuszczenie. Kto raz doświadczy odpuszczenia, to już wie, co to znaczy. Tak po prostu trzeba doświadczyć, bo wtedy się wie, więc trudno jest to tak naprawdę wytłumaczyć. Dobra, trzeci kar- trzecia karta, trzeci wybór. Proszę bardzo. Karta Słońca, wspaniała karta, piękna, pełna radości, pełna spełnienia. Sami dobrze wiecie, jak się czujecie, kiedy jest słońce. Um, na tej karcie ono jest po prostu wszechobecne, oświetla, daje życie, daje radość, tak? I co jest dla Was do przekazania na tą pełnię? Już patrzymy. Patrzymy, patrzymy. Wybór. Jakiś ruch, jakieś zdarzenie, coś, co chce się mm, zacząć dziać, ale musimy nadać temu kierunek, tak? O tym mówi karta Rydwanu.
Zaleca zmianę perspektywy, bym powiedziała, bo karta, to jest karta wisielca właściwie w tej talii, tak się nazywa, i ona mówi o tym, że a spróbuj się przyjrzeć tej sytuacji, w której jesteś troszkę z innej strony, z innej perspektywy. Pcha was ogólnie gdzieś do jakiejś, jakiegoś, jakiejś formy miłości, to może być oczywiście miłość partnerska, to może być miłość do siebie. Ten piękny puchar w asie pucharów mówi o miłości takiej bezwarunkowej też, czyli ta otwartu, otwarciu serca na energię miłości jako takiej, taką, to jest jakby naj, najwyżej wibracyjna energia we wszechświecie. Macie też, tak jak w wyborze drugim, trójkę buław, która mówi o jakiejś wizji, którą wprowadzamy w ruch. E, o czymś myśleliście, coś planowaliście i to już po prostu e, zaczyna się dziać, tak? E, pokazuję Wam też kartę Wszechświata. Zaczynając od pucharu do Wszechświata, mówi to tak, o czymś takim, że jakiś zwykły mały gest, jakieś zwykłe małe poruszenie w Waszym sercu może spowodować to, że dostaniecie się do po prostu szczytu jakby tego, czego pragniecie, tak? Bo karta Wszechświata to jest karta takiego spełnienia, satysfakcji, często podróży, tak? Tu może być włączona w ogóle w ten układ jakaś podróż. Tutaj dużo jest takiego uczucia jakiegoś wejścia w, inny, w inną przestrzeń, więc może to być gdzieś wyjazd, w którym, na którym sobie uzmysłowicie coś, zaczniecie działać w inny sposób, wasze serce się otworzy, zadecydujecie, czego chcecie. Dużo radości, dużo słońca, mogą to być zwyczajnie wakacje jak najbardziej. Jaka jest rada dla Was na tą pełnię? A? Nie rozkminiaj za dużo. Nie pozwól, żeby ktoś sprawił, że będziesz się czuć pokonany, pokonana, tak? Nie pozwól, żeby twój umysł, bo tutaj jest cudowna energia ogólnie w tych kartach, taka naprawdę ciepła, czuła, rozwijająca, pełna światła, a ta karta jest takim rozkminianiem poprzez umysł, nie? Tutaj jakby mówi czuj, nie pozwól, żeby twój umysł wprowadzał cię w jakieś ciężkie zakamarki tego, co się dzieje. A jeżeli już, to tylko po to, żeby to przekształcić w coś innego, tak? No jest też karta diabła. No i, no i no właśnie, jak się pojawia karta diabła, jeszcze z tą trój, z tą piątką mieczy, to mówi też o tym, że może się pojawić jakaś sytuacja, osoba, tak? Nie wiem, coś przeczytacie, dowiecie się, usłyszycie, um, co was poruszy, tak? Co sprawi, że sięgniecie umysłem do jakiegoś zdarzenia, które się wydarzyło. To może być jakieś rozkminianie. Karta diabła ogólnie w takim kontekście tego, co tutaj w tych kartach jest, pokazuje e, zwyczajnie to, że mm, ktoś tak jakby chciałby wam umniejszyć, jest takie uczucie e, i to od was zależy, jakby to przyjmiecie, tak? Czy po prostu myślicie, a dobra, tam gala se, tak? Czy spojrzycie bardziej na w takich kategoriach, e, ja tutaj mam swoje rzeczy do przeprowokowania, ja nie będę się martwiła tym, kto coś tam gada.
I poczujecie w sobie taką moc i siłę uwalnienia, jakby, że nie ma znaczenia to, co ktoś o was mówi. Ważne jest to, co wy sami o sobie myślicie i na swój temat czujecie. Rada ogólnie, tak mam jeszcze ochotę. Proszę bardzo. Cesarz. Bądź jak król w swoim królestwie. Zajmij się tym, co jest w tobie i co jest dla ciebie ważne, a nie tym, co gadają na zewnątrz, albo tym, co jakby inne osoby sprawiają w tobie, że myślisz o sobie, tak? Doceń w sobie, zobacz sobie tego cesarza, który jest, to jest wielka moc, to jest ktoś, kto dokładnie zna swoje dobre strony, wie, jak je wyeksponować, ktoś, kto doskonale czuje się w przestrzeni, w której jest, w której pracuje, w której żyje i nie straszna jest mu opinia, ocena innych, bo potrafi sam sobie doskonale tutaj w tym poukładać. I jeżeli gdzieś są jakieś um, głupie komentarze, to bardziej w kontekście jakiegoś um, zazdrości, bym powiedziała. Więc tutaj jest jakby doceń siebie. Dalej zostań w tym takim stanie odczuwania, odczuwania, radości, otwarcia się na miłość. Patrz sobie na wszystko z różnych perspektyw, oceniaj, ale na swój sposób, według swoich kategorii. I to wszystko doprowadzi cię do spełnienia, tak? No jak najbardziej może to być jakiś wyjazd. Dobra, ostatnia karta z tej wyroczni boskiej obfitości. Znaki. Instynkty to przesłanie od wewnętrznej boskości. To też właśnie nie zaufaj swojej intuicji. A mam tu chyba coś innego. Nadzwyczajność, dokładnie. To jest karta, która jakby jest połączona z tą kartą i z kartą pucharów, i z kartą słońca. Jest w tobie dzika i porywcza wyjątkowość, która zasługuje na szacunek. Jest w tobie dzika i porywcza wyjątkowość, która zasługuje na szacunek. Tym was zostawię. Pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się, kochani. Zapraszam na czytania prywatne. Przypominam, że zaczyna się kurs w sierpniu czytania ksiąg. Bibliotek, wchodzę do bibliotek życia, po prostu wczytywanie swojego, no swojej księgi życia po prostu. No wszystko jest w opisie pod filmem, sobie tam przeczytacie, kochani, jeżeli jesteście zainteresowani, zapraszam do kontaktu, zapraszam do oglądania listy bezterminowej, tam jest mnóstwo nagrań do waszej dyspozycji i na czytania prywatne oczywiście. Trzymajcie się. Buziaki.